Murowany kościół w Marzeninie wybudowany w latach tysiąc trzysta siedemdziesiąty do tysiąc trzysta siedemdziesiątego drugiego z fundacji arcybiskupów gnieźnieńskich. Po wielokrotnych przeróbkach pierwotny styl romański zaginął. Pod koniec dwudziestego wieku wymieniono więźbę dachową całego kościoła. Sufit ozdobiono kasetonami. W parafii są zabytkowe lichtarze, rzeźby, krzyże. W sumie naliczono pięćdziesiąt pozycji w Księdze Ewidencji Zabytków Ruchomych. Kościół konsekrowany w tysiąc pięćset siedemnastym roku, uznany za zabytek w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym.